Wróćmy do naszego pierwszego gościa dzisiejszego programu, którym jest, przypominam, ojciec Karol Meissner. I pierwsze pytanie, które kierujemy do niego. Jakie jest znaczenie modlitwy w życiu człowieka? Przypominam, głosu ojcu użyczył Grzegorz Sikorski.
To pytanie można by przyrównać do tego, jakie jest znaczenie jedzenia czy oddychania w życiu człowieka. Tak jak są określone potrzeby naszego ciała, tak istnieją i wymagania naszego ducha. Człowiek jest jednością ciała i ducha. Tak jak papież mawiał, człowiek to jest uduchowione ciało i ucieleśniony duch. Wobec tego te potrzeby duchowe są też w jakiś sposób potrzebami ciała. Najbardziej widoczne jest to w życiu sakramentalnym, kiedy sakramenty święte docierają do duszy poprzez dotknięcie ciała. W tym sensie życie wewnętrzne jest człowiekowi potrzebne do tego, aby był w pełni tym, kim jest.
Co może stać na przeszkodzie w drodze do modlitwy?
Myślę, że pierwszą przeszkodą jest to, że dzisiejszy człowiek przed samym sobą, przed problemami życia ucieka w uzależnienia. Jest to wielka ucieczka. Boimy się prawdy o sobie, przez co żyjemy na powierzchni. Bardzo ciekawie wyraził to myśliciel niemiecki Dietrich von Hildebrand. Mówiąc o kłamstwie, dzieli je na trzy stopnie. Jest kłamstwo, o którym człowiek wie, ponieważ zna prawdę, ale zaprzecza tej prawdzie dla jakiegoś interesu i właściwie jest to rzecz moralnie bardzo zła. Można jednak tego człowieka nawrócić, gdyż on zasadniczo zna prawdę, co umożliwia powrót. Drugi stopień kłamstwa dotyczy człowieka, który nie chce znać prawdy i kłamie przed samym sobą. Właściwie jego wina moralna jest jak gdyby mniejsza, bo ten człowiek prawdy nie zna. Wręcz jej nie chce, broni się przed nią. Takiego człowieka znacznie trudniej nawrócić, ponieważ nie ma do czego sięgnąć, brak mu podstawy. Ostatni stopień, rodzaj kłamstwa praktykują ludzie, którzy żyją powierzchownie, w ogóle nie sięgając do głębi. Tacy ludzie nie znają prawdy, ani jej nie chcą znać. Oddalają to wszystko od siebie, żyją tylko powierzchownością. Myślę, że takich ludzi jest wielu, bo dzisiejszy świat przepełniony techniką jest światem pewnego bałwochwalstwa. Innego niż w Starym Testamencie, gdzie człowiek robił sobie bożka, który ani nie słyszał, ani nie widział. Dzisiaj człowiek też robi własnymi rękoma pewne rzeczy, które w pewnym zakresie działają sprawniej niż sam twórca. Samochód, samolot, komputer i tym podobne działają w określonym zakresie lepiej niż sam człowiek.
Psalm mówi, że ludzie stają się podobni tym bożkom, rzeczom, które sami zrobili. Człowiek, który je zrobił, oddaje im cześć, adoruje je. Takie postępowanie prowadzi do wygasania potrzeb życia wewnętrznego. Dlatego też pierwszą trudnością, jaką zauważam, jest zanurzenie człowieka w rzeczywistość widzialną. W teologii mówi się, że pierwszym stopniem rozpaczy, braku nadziei jest nieuporządkowana miłość do rzeczy doczesnych. Temu oddaje się według świętego Pawła człowiek cielesny, przyziemny, który sięga tam, gdzie łatwiej, gdzie bliżej. Inną trudnością będzie to, że modlitwa prawdziwie może się tłumaczyć tylko wiarą. Tymczasem my deklarujemy się bardzo często jako wierzący, przy czym jest to jedynie deklaracja. To, co może stać się tym deklarowaniem, jest sprawą złożoną i trudną. Wyjaśnieniem mogłaby być na przykład przyczyna rozbicia jedności Kościoła. Trzecią przyczyną trudności w modlitwie będzie konieczność poświęcenia jej czasu. Pan Jezus powiedział, kto straci dla mnie swoje życie, ten je zyska, a kto zyska, ten je straci. Moglibyśmy podstawić pod wyraz życie słowo czas i przekonalibyśmy się, jak bardzo jesteśmy zazdrośni o swój czas. Jednym z problemów modlitwy jest kwestia czasu. Jeżeli chcecie stracić czas dla Pana Boga, wówczas na pewno go zyskam. Czas stracony, poświęcony na życie wewnętrzne owocuje. Nagle okazuje się, że ono krystalizuje się, gromadzi, narasta i układa wokół czasu.
W jaki sposób zakon benedyktynów pomaga znaleźć drogę do modlitwy?
Gdy wstąpiłem do klasztoru, odmawiałem wspólnie z braćmi brewiarz, wtedy jeszcze po łacinie, co trwało niejednokrotnie do trzech godzin. Oprócz tego każdy z nas dwa razy dziennie oddawał się modlitwie osobistej. Był także różaniec. Mnie pomógł mój mistrz nowicjatu. Przed wstąpieniem do klasztoru nigdy w życiu tyle się nie modliłem, więc spytałem mojego mistrza, jak mam się modlić. Odpowiedział mi wówczas, że gdyby mi powiedział, jak się mam modlić, to zrobiłby mi dużo szkody. Ale powie coś, co mi na pewno nie zaszkodzi. Módl się jak umiesz, a nie jak nie umiesz, i bądź w tym wierny. Podsunął mi również dobre książki, do których zaliczam listy duchowe opata Chopinana i umiejętność modlitwy ojca kapucyna Ludwika de Bes. To mi bardzo wiele dało i pomogło.
Jaka jest wzajemna zależność pracy i modlitwy?
Praca to po prostu życie, które jest. Nie powinna ona nam przysłaniać modlitwy, ani modlitwa nie powinna nam przysłaniać pracy. W życiu benedyktyńskim między tymi rzeczywistościami istnieje równowaga. Modlitwa jest trudem, składaniem pewnej ofiary. Nie ma wątpliwości, że zajęcia nas pochłaniają, ale ten czas oddany Panu Bogu nie jest stracony.
Jaka jest droga modlitwy wspólnotowej?
Jest ona bardzo ważna. To przecież modlitwa Kościoła. W modlitwie wspólnotowej kładzie się nacisk na estetykę, a nie podkreśla się strony emocjonalnej. Bardzo często widzę w ruchach modlitewnych, jak wielką wagę w trakcie modlitwy przykłada się emocjom, uczuciom. Taka modlitwa nie sprzyja przeżyciu osobistej rozmowy z Bogiem. Modlitwa wspólnotowa powinna być współzależna z modlitwą osobistą. Gdy ta pierwsza oparta jest na emocjach, które się potęgują, to druga z kolei na tym cierpi. Potem, gdy człowiek jest sam na modlitwie, przeżywa pustkę emocjonalną, wobec czego tęskni za tego rodzaju przeżyciami. Taka modlitwa uwzględnia tylko mnie, a nie jest uwielbieniem Pana Boga.
Czym jest modlitwa eucharystyczna?
Eucharystia to składanie ofiary. Można przeprowadzić bardzo ciekawą analizę teologiczną modlitwy eucharystycznej. Msza święta jest ofiarą. Pojęcie ofiary w Starym Testamencie zostało określone jako najdostojniejszy akt cnoty religijnej. Możemy z miłością ofiarować coś z siebie. Pan Jezus jest głównym ofiarnikiem i ofiarą. Chrystus, oddając ciało, zostawił nam Eucharystię po to, abyśmy siebie oddali jako drugą ofiarę. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę. My składamy w ofierze chleb i wino, to jest nasze życie. Motywacja tej ofiary staje się z łaski Bożej. Dzięki składamy, że nas wybrałeś. Wielką rolę w modlitwie eucharystycznej odgrywa Duch Święty. Przemienia nas w ciało i krew Chrystusa. Stajemy się ofiarującym Chrystusem. Uczyń nas darem dla siebie. Kapłan wyciąga ręce nie tylko nad chlebem i winem, ale również nad ludem Bożym i Duch Święty nas wszystkich przemienia. Stajemy się wówczas ofiarą realizowaną przez Komunię Świętą. Kto spożywa moje ciało, ten we mnie mieszka, a ja w nim. Przez Komunię Świętą wchodzimy w Chrystusa.
O znaczeniu modlitwy w życiu człowieka mówił ojciec Karol Meissner. Przypominam, że głosu użyczył mu Grzegorz Sikorski.